Każdy z Was na pewno nie raz gotował puree ziemniaczane, ale dzisiaj chcę Wam pokazać, jak to zrobić poprawnie oraz pokażę Wam trzy różne wersje z różnych stron świata. Zapraszam.
Na samym początku ziemniaki. Pamiętajcie, żeby wybrać typ kulinarny B lub BC. Takie będą najlepsze na nasze puree ziemniaczane. Ja wiem, że Wy wiecie, jak gotować ziemniaki, ale ja Wam to chcę wszystko pokazać od początku do końca. Więc jak już mamy ziemniaki kupione, umyte, to zaczynamy je obierać. Obieramy cieniutko, obieraczką, miejsce przy miejscu, bez żadnych oczek. I kiedy to już jest gotowe, dzielimy ziemniaki na równe części, bo chcemy, żeby ziemniaki ugotowały nam się w tym samym momencie. Następnie zalewamy to wszystko, uwaga, zimną wodą i dodajemy jedną łyżeczkę soli na litr. Kiedy ziemniaki nam się ugotowały i są miękkie, przecedzimy je przez sitko. Ale to jeszcze nie koniec zabawy. Spójrzcie, ja wrzucam ten garnek na gaz i chcę odparować całą wodę z naszych ziemniaków. Tu nie może zostać ani kropeleczka wody, bo ona po prostu nie ma smaku, a dzięki temu uzyskamy idealną konsystencję naszego puree. Spójrzcie, trochę tej wody ubyło, ale dalej jest, więc biorę ubijaczkę i biorę sprawy w swoje ręce. Ubijam bardzo mocno, do momentu, aż uzyskam idealną, jednolitą konsystencję. Spójrzcie, że cały czas palnik się pali. Tak, bo muszę się pozbyć wody. I w tym momencie podzielę sobie to puree na trzy równe części, żeby Wam pokazać trzy różne puree z różnych stron świata. Na samym początku nasze klasyczne puree. Trochę masła, odrobinę śmietanki. Mieszam wszystko razem bardzo dokładnie do momentu, aż masło się rozpuści i wbije te wszystkie składniki do naszych ziemniaków. Te ziemniaki po prostu muszą się napić tej śmietany, muszą się napić tego masła i kiedy będą już gotowe, o, to wyglądają w ten sposób. Następnie pokażę Wam też szybki trik z łyżką. Biorę sobie taką folię spożywczą, owijam nią łyżkę i dzięki temu nigdy, ale to przenigdy nie przykleją nam się ziemniaki właśnie do tej łyżki. Możemy sobie formować kształty, jakie chcemy. I widzicie, nic nam się nie lepi i nic nie zostaje. Nasze puree klasyczne, takie ze śmietanką, jest już gotowe. Spójrzcie teraz, przyszedł czas na Champ, czyli irlandzkie puree prosto z Irlandii, z dużą ilością masła i zielonej cebulki. Wlewam sobie tutaj mleko ze śmietanką w połączeniu pół na pół. Dodaję do tego masło i oczywiście doprawiam wszystko świeżo zmielonym pieprzem. To wszystko delikatnie podgrzewam na gazie. Następnie dodaję ugotowane ziemniaki puree Hop. No i mieszam to wszystko do uzyskania jednolitej konsystencji. I tutaj znowu te ziemniaki muszą się napić tych wszystkich płynów. Muszą wsiąknąć te wszystkie płyny, które dodaliśmy do nich wcześniej. Ubijamy, ubijamy, ubijamy i jak już widzimy, że puree jest gotowe, to ściągamy je z gazu albo wyłączamy po prostu gaz i dodajemy zieloną cebulkę w dużej ilości. Ja bym powiedział, że w bardzo dużej ilości. I teraz wystarczy tylko zamieszać, tak, żeby ta cebulka idealnie rozprowadziła się po naszym puree i możemy już serwować w ten oto właśnie sposób. Widzicie, to puree ma jeszcze lepszą konsystencję, bo wpiło te wszystkie soki, które do nich dodaliśmy. Na samą górę dodaję trochę masełka i jeszcze posypuję zieloną cebulką i gotowe. A teraz król, mistrz ziemniaków, czyli francuskie aligot. Do tego potrzebna nam będzie śmietanka i bardzo dużo masła. Francuzi uwielbiają masło i najlepiej by się w tym kąpali. Słuchajcie, dodamy sobie też ser. Ser najlepszy będzie francuski, taki, którego nigdzie nie można dostać i nazwy nie pamiętam. Ale ja do tego przepisu używam edama, bo fajnie się ciągnie. I te wszystkie składniki wraz z takim zwykłym puree ziemniaczanym muszę połączyć ze sobą. Wiem, że to nie będzie łatwe, więc mieszania tutaj jest naprawdę dużo, ale pamiętajcie, że to puree ziemniaczane musi być bardzo leiste i bardzo ciągniste. Te wszystkie składniki muszą się ciągnąć ze sobą. Tutaj jest więcej nawet bym powiedział sera niż ziemniaków, masła niż ziemniaków to na pewno. I wygląda to w ten oto właśnie sposób. A wy które puree wybieracie? Francuskie aligot z dużą ilością sera, może irlandzkie z dużą ilością masła, no i oczywiście z zieloną cebulką, albo takie tradycyjne puree ziemniaczane ze śmietanką, z masełkiem, takie jak babcia robiła. Dzisiaj zaprezentowałem Wam 3 sposoby na puree ziemniaczane z różnych stron świata. Do zobaczenia.